Co to są za ludzie? Naprawdę, powinna być opcja, że jak nie ma przynajmniej czterech ciast, to DC walisz, nie?
Wow.
I możesz walnąć DC za darmo. Ja apuję, nie ma opcji. Biegam w killera i w dupie to mam.
To jest tam z przodu.
Chodź, zabiłem już. Dzięki. Mogę się kampić gościu czy coś? Mogę się zabić? Naprawdę nie mogę się zabić. To robił ten tryb.
Człowiek, twórca, gracz.
Czemu teraz zabijanie się nie działa? Przecież no. W dupie cię mam. Nie leży. Chciałem uratować ten for the people.
Ja nie wiem.
Nie, tej baby.
Wow.
O nie, umarłem. Tak mi szkoda.
Wow.
Naprawdę kocham, jak ludzie wolą oszczędzać swoje ciasta, które zdobywają w ilościach hurtowych. Proszę, masz mi zabić, przyjacielu. No, przecież daleko od każdego survivora na świecie.
Idę dalej. Nie no, przecież masz, ty mamy jeszcze tunelować. Nie chcę, abyś mnie tunelował. Ty mnie tunelujesz, jak chcę, abyś mnie tunelował, ty mnie nie tunelujesz. Zabij mnie, gościu.
Co?
Chodź, no, ten gościu robi to, co nie powinien. Jak chcesz, aby ci tunelował, to ci nie tuneluje. Jak nie chcesz, aby ci tunelował, to ci tuneluje. Zabij mnie, błagam. Dzięki Bogu, zabij mnie po prostu. Zróbmy mam tą giereczkę, jeśli tak ma to wyglądać. Dwa ciasta.
Nie no, miałeś go zabić, a nie do mnie biec.
Proszę. Dobra, dzięki Bogu, jesteś naprawdę niesamowitym killerem. Nie chcesz tunelować. Naprawdę szanuję takich typów.
Dobra. O, kobieta. Czyli w nią. Nawet podrapać się nie dadzą. Skill check za skill checkiem dadzą. Pewnie tak.
Ale mogę po prostu zacząć grać i pewnie zdobędę więcej, 5 ciast będzie, nie? To będzie worth it jakkolwiek. Bo jak masz tylko ile? 200% punktów, to siara.
Skąd? Nie wiem, to chyba do góry jest. Ja sobie porobię go dalej. Ja teraz zje... Koleś! Daj mi spokój! Nie, ja jestem twoim celem! What the fuck was that? What?
Dobra. 4 ciasta, lepsze niż 2.
Where? To jest tak on jest to do... Okej, dobra. Nie wnikam. Nie wiem.
O kur... Ja już się nie spodziewałem za cholerę. Okej. Uciekaj! Nie mam pojęcia, gdzie on może być aktualnie. No faktem, że kur... pewnie wszędzie. Dobra. Co mi tam? Jolo. O kurde, może jednak nie tutaj. Tutaj ja się nie mam zamiaru z nim bawić znowu. Totem. Totem yo. Bardzo niefortunne miejsce. I nadal tu jestem. Czemu ja biegam w kółko? Czy jest tam kuźwa zaproszenie? O, zniknął. Nice. Kurwa. Ale lecę po typiarę. Powinniśmy chyba zdążyć. Jasne. Dobra. Ja znowu idę na ratunek. O kur... chyba mnie widział, widział mnie, widział mnie, jak...
Kurwa, biegnij! Kurwa, myślałem, że jest ciut bliżej, myślałem, że jest ciut bliżej! O dziwo nie za mną. Nie mam jak tam podejść do niej jej uratować. Jasne.
Okej. Grasz jeszcze?
No. Jeszcze żyję ja i jedna typiara, nie? I dwa silniki do zrobienia cały czas. Okej, nie tak źle. Okej, to właśnie zostaję w tym momencie sam. Przy dobrych wiatrach może znajdę kuźwa klapę? Biegnij! Nie tam! O kur... Nie biegło. Co ty robisz? A. Memento w beczce.